Sponsorem programu jest autoryzowany sklep gokamery.pl. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie Marunio Podróżnik i jego zawsze gotowa do drogi Yamaha Stratoliner. Ciekawa impreza motocyklowa Race to Home oraz kombinezony motocyklowe dla pań projektu Anny Kubisz. Rejestrator drogi firmy Navitel Polska. Tomek kontroler ruchu lotniczego, który po ziemi lata na BMW 1200 GS. Marka poznałem w dość niesamowitych okolicznościach. Zadzwonił do mnie, powiedział, właśnie sprzedałem śmigłowiec i chciałbym kupić jeszcze jakiś dodatkowy motocykl, bo bardzo mi się podobają single, które pięknie pracują. Wpadł do mnie do garażu, posłuchał pracującego Royala Enfielda i powiedział, przepiękne. Następnego dnia zadzwonił i powiedział, wiesz co, a mógłbym jeszcze raz posłuchać? Powiedziałem, no nie, no bo właśnie wyjeżdżam nad morze. Wiesz co, ja bym też się przejechał nad morze i tak <laughs> przeszliśmy na ty, już nad samym morzem, na Helu, u naszego przyjaciela Tadzia, którego pewnie kiedyś odwiedzimy. Powiem tylko tyle, że przy okazji pozdrawiam Tadzia, prawda? Obaj go pozdrawiamy.
Oczywiście. Pozdrawiamy Tadzia.
Marek, twój motocykl pewnie postrzegany jest nieraz jak Harley Davidson, bo jak gdzieś nim podjeżdżasz, zresztą w kurtce Harley Davidson, to mówią o tobie Harley'owiec.
Czasami tak mówią, mylą się. Aczkolwiek marka jest inna.
Tak, to jest Yamaha, przedstaw ją bliżej.
To jest Yamaha XV 1.9 Stratoliner.
Stratoliner, czyli coś takiego jak w Harley'u CVO, maksymalnie wyposażona.
Tak, maksymalnie wyposażona i w chromie.
A co zakładałeś jeszcze poza tym, co było w oryginale?
No są takie dodatki do lightbarów, daszki z orłem, złoconym orłem.
No, jesteś patriotą.
Tak, tak mogę się nazwać.
Słuchaj, z tyłu biało-czerwona flaga. Rozumiem, że dużo latasz w drogę i z tego co wiem, bardzo często wybierasz się też na wschód.
Tak, jeździmy na wschód, na zachód, na wschód i mogę powiedzieć, że motocykliści pod każdą szerokością geograficzną są sobie bliscy.
No dobrze, ale po tych wszystkich historiach, które miały miejsce, ta szarpanina z nocnymi wilkami, niewpuszczanie motocyklistów do Polski, czy odczułeś na własnej skórze, przejeżdżając przez granicę, że ktoś popatrzył na ciebie i powiedział, a z Polski przyjechał?
Absolutnie nie. Wręcz przeciwnie, na wschodnich granicach i wschodniej Europie Są ludzie bardzo przyjaźni, a szczególnie motocykliści jeden dla drugiego. Więc dziwi mnie fakt, że oba rządy, poprzedni i obecny, był w stanie przestraszyć się kilkunastu motocyklistów. Dziwne dla mnie.
Tak, ja się wypowiadałem i dla Newsweeka, i w telewizorze, i w różnych miejscach i powiedziałem, że to jest nieporozumienie, ponieważ ci ludzie jakoś sieciwo dojechali do Berlina, nie zrobili nikomu krzywdy i tam nikt nie podnosił ręki. Natomiast tutaj ktoś <laughs> widział w tym problem, kompletnie dla mnie niepojęty. Powracamy do twojego motocykla, bo widzę, że na nim naprawdę przeogromniaste sakwy. Rozumiem, że nie wyjeżdżasz tylko na jeden dzień, ale latasz na dłuższe wyprawy.
Tak, jeździmy głównie również po Polsce i po całej Europie. W związku z tym moja Amazonka musi mieć <laughs> trochę więcej miejsca jak ja.
Wiem, że nazywa się Kurczak, w związku z tym pozdrowienia dla Kurczaka przy okazji. No i jeszcze teraz słóweczko na temat motocykla, bo wiem, że jesteś nim chyba zakochany.
No jestem i na razie nie widzę dla siebie nic lepszego. A dodam tylko, że z wykształcenia jestem mechanikiem, więc gdyby się pojawiło na rynku coś bardziej ciekawego, to myślę, żebym go miał.
Wydech niestandardowy, słyszę, że on brzmi troszeczkę inaczej niż standard, ale nie jest tak głośny, to nie jest coś wkurzającego.
Nie, to są oryginalne kobry, nie drenowane, nie nic, tylko oryginalne kobry. Jak się jedzie spokojnie, one pracują bardzo cicho, w miarę przyzwoicie. Natomiast w momencie, kiedy trzeba, to pracują głośno.
Trzeba. Czy szyba, którą masz zamontowaną z przodu, czy ona jest powyżej linii oczu, nie daj Bóg?
No właśnie u mnie jest na granicy. I gdy dojdzie deszcz i wieczór, no jest, ja jestem niskim mężczyzną, więc to mnie trochę taki dyskomfort mam.
No tak, bo ja zawsze powtarzam, nigdy nie montujcie w swoich motocyklach szyby powyżej linii oczu, bo to jest tragedia. Jeżeli ktoś tego nie rozumie i zdarzy mu się jechać w deszczu, to niech wsiądzie do samochodu, wyłączy wycieraczki i przeleci się parę kilometrów, to zobaczy, jaka to jest przyjemność. Słuchaj, motocykl naprawdę piękny, naprawdę mnóstwo szczegółów. Widzę, że masz tam miejsce na GPS-a, masz zegarek, masz mnóstwo takich dodatków, które pomagają w podróży. Czy gdybyś mógł powiedzieć, czego jeszcze ci w nim brakuje, czy coś takiego by się znalazło?
No, wysiadł termometr.
O!
No ale tak to poza tym to, co potrzebne jest do nawigacji i do drogi, to mam.
Życzę ci, Marek, wielu genialnych kilometrów na drodze, spotkania wielu znakomitych przyjaciół motocyklistów, no i tego, żeby Kurczak się nie wkurzał i nie mówiła, że coś jej nie pasuje, bo rzeczywiście motocykl piękny, no i do tego wszystkiego to wszystko, co robisz przy tym motocyklu, naprawdę sprawia wrażenie, że dbasz go i kochasz jak brata.
No tak, jak już wcześniej wspomniałem, jestem mechanikiem samochodowym wykształcenia i lubię aż z szczególnością silniki. W związku z tym życie mnie jako nauczyło, że należy dbać i czyścić.
I bardzo dobrze. Mareczku, dzięki Ci wielkie. To był Marek, jego piękna Yamaha, którego pewnie kiedyś spotkacie na trasie, jak będziecie lecieli gdzieś po Europie. Pomachajcie do niego, bo to bardzo fajny człowiek. Zwykle jest tak, że na imprezę wpadamy albo po ich zakończeniu, bo kiedy jest dużo ludzi, to nas to trochę wkurza. Dziś jesteśmy na imprezie przed jej rozpoczęciem. Co to będzie za impreza? Powiedz, Karol.
Dzisiaj jest promocja nowego wydarzenia, kolejnego wydarzenia Race to Home, rajdu motocyklowego customów, który będzie w lipcu 2017 roku. Jedziemy Londyn, Warszawa, Londyn.
Gruba sprawa. Ja wiem, że masz jakieś niezłe dokonania w tej materii, jak chodzi o czas.
Tak, dzisiaj, w tym roku już była kolejna edycja, druga edycja, można powiedzieć, oficjalna, w której jechaliśmy po prostu bez snu, bez odpoczynku z Londynu na Śląsk do Wodzisławia i z powrotem do Londynu. Z dobrym czasem. Poprzedni pierwszy czas był 37 godzin, 45 minut, 51 minut, jak dobrze pamiętam, a w tym roku udało nam się zrobić to już na nowym motocyklu w 36 godzin i pół godziny.
No, genialny patent, tylko wiesz, ja tak jak się przyglądam tego typu akcjom, dochodzę do wniosku, że to może być niebezpieczne, bo taki motocyklista po 30 godzinach jazdy raczej wygląda na dętkę, ale wiem, że jest w tym jakiś haczyk.
Tak, jest ten haczyk. To jest cały program przygotowawczy, który po prostu my konstruujemy, my przygotowujemy. To nie jest tak, że sobie wsiadamy na motocykl i jedziemy, bo mamy taki kaprys. To jest cały rok ciężkiej pracy, zaczynając od fizyczności, od nastawienia psychicznego, dobrego jedzenia, diety, wysiłku, ćwiczeń. Myślę, że to jest coś, co na pewno ludzi zainteresuje.
I generalnie nie jest to na wariata. No dobrze, a sam zamysł tego przejazdu, do czego to ma zmierzać, co to ma sprawić?
To ma sprawić, że promujemy, można powiedzieć, branżę motocyklową. Znaleźliśmy problem, który pojawia się od dłuższego czasu już poprzez rozdzielanie motocykli po kategorie, klasy, pojemności. Chcemy przypomnieć, że wszyscy mamy pasję, dwa kółka, jeździmy na motocyklach i wszyscy jesteśmy motocyklistami. Staramy się połączyć też ludzi z pasją w Europie, Nie tylko Polaków, ale obcokrajowców. Chcemy ich pokazać, zarazić po prostu naszą po prostu miłością do motocykli.
Dobra, jak się można zgłosić do tego rajdu?
Oficjalnie można zgłosić się poprzez naszego fanpage'a Race to Home na Facebooku. Można też pisać na e-mail standbikeperformanceteam@gmail.com i tam można oficjalnie składać kandydaturę. Tam wtedy po prostu dostanie każdy uczestnik potencjalny instrukcję, jak postępujemy dalej z weryfikacją i przygotowaniem dokładnie do tego rajdu.
Przygotowanie. Dobra, jesteś bardzo dumny ze swojego motocykla, to naprawdę wyjątkowa maszyna. Kto go robił?
Ja go osobiście składałem, przebudowywałem go z, można powiedzieć, z podstawowego motocykla KTM RC8, którego otrzymaliśmy z aprobaty KTM UK. Jest to przełożone po prostu i podrasowane troszeczkę motocykl i silnik. Nie będę zdradzał dokładnie detali, bo to jest taka moja tajemnica, ale można powiedzieć, że jest brutalna różnica.
Mamy taką koleżankę, poznaliśmy, ja ją poznałem dzisiaj, ty ją znasz już dość długo. Nigdy nie pokazuje twarzy, a jest instruktorem instruktorów jazdy motocyklowej też w Wielkiej Brytanii. To Polka.
Tak, dokładnie. Dziewczyna wrzuciła wyzwanie nam, mężczyznom, bo promujemy w tym roku, w przyszłym roku już będziemy promować kobiety motocyklistki, dlatego specjalna edycja będzie nosiła tytuł Female Edition. I to będzie pierwsza kobieta, która na świecie, prawdę mówiąc, będzie robiła tego typu trasę i tego typu rajd. I my ją bardzo mocno wspieramy. Przyjęliśmy wyzwanie po męsku, jasne. Otwieramy kobietom po prostu furtkę na nowe możliwości i nowe przygody. Także dla nas to jest tylko i wyłącznie fajna zabawa i chcemy pokazać, że się solidaryzujemy z kobietami.
Wiesz, co mi się najbardziej spodobało? Nasza przyjaciółka, której nawet imienia nie będę wymieniał, powiedziała, że ona chce propagować jazdę na motocyklach wśród kobiet w Wielkiej Brytanii. Ja jej powiedziałem, że w Polsce, właśnie tu w Polsce, powstały kombinezony specjalnie dla kobiet. Projektuje je Anna Kubisz. I ona powiedziała, rany boskie, wreszcie, bo kobieta na motocyklu wygląda jak facet, tylko trochę mniejszy. I te kombinezony jej się bardzo, ta wizja zaczęła się jej bardzo podobać. Już pewnie niedługo zobaczy te kombinezony. Powiedziała, w Wielkiej Brytanii zrobią nieprawdopodobną karierę. Cieszy mnie to bardzo. Zobaczymy, jakie będą tego efekty.
Tak, to jest wielki problem dla kobiet i to jest pierwszy podstawowy w ogóle czynnik, który po prostu sprawia, że kobiety czują się niedocenione w branży motocyklowej. Stroje, bezpieczeństwo i to, co jest najważniejsze właśnie dla nich, dobry ubiór i dobry kombinezon.
No i takie kombinezony pewnie w Wielkiej Brytanii niedługo się znajdą i to z Polski. A mam nadzieję, że z Wielkiej Brytanii do Polski przywędruje ta zupełnie inna klasa od podnoszenia się kierowców do kierowców motocykli. Wiadomo, że w Wielkiej Brytanii sezon trochę dłuższy, mimo ohydnej pogody chwilami jeździcie cały rok.
Mamy cały rok.
Tutaj musimy przerwać na chwilę. No dobra, bracie, życzę, żeby się cała impreza udała. I pamiętajcie, jak chcecie wziąć udział w czymś wyjątkowym, spektakularnym, wsiadajcie na motocykle, ale najpierw wsiadajcie na stronę.
Dzięki bardzo.
Zobaczcie, na czym to wszystko polega i być może weźmiecie udział w tym niebywałym wyścigu, rajdzie, który mnie trochę przypomina Cannonball. Sponsorem programu jest Bank BGŻ BNP Paribas SA. Bank ludzi z pasją. Kolejna wizyta w firmie Navitel u prezesa Tobiasza. Powiem tyle. Zaskoczyła mnie jedna rzecz, ponieważ w ofercie znalazły się też kamery, które mają niesamowite zalety. Najpierw zauważyłem jakieś niesamowite obiektywisko, które wygląda prawie jak rybie oko.
Tak, wypuściliśmy w tym roku pierwsze dwa urządzenia, które wprowadzamy właśnie w tym momencie na rynek. Są to dwa urządzenia, model R600 i R800. Są to dwa urządzenia dla dwóch różnych rodzajów użytkownika. Pierwsze urządzenie jest małe, dyskretne, które możemy bez problemu schować sobie za lusterkiem i zapomnieć o urządzeniu. Drugie urządzenie, które wygląda, które jest zbliżone do aparatu cyfrowego. Urządzenie, które nazywa się R800. Urządzenia przede wszystkim są zastosowana technologia Full HD, która nagrywa w bardzo dobrym, przede wszystkim dobrej jakości, jeżeli chodzi o filmy. I są to dwa pierwsze modele, które w tej chwili wprowadzamy na rynek.
Z tego co wiem, to obiektywem możecie się trochę poszczycić i całą elektroniką.
Tak, w pierwszym urządzeniu R600 został zastosowany tam sensor firmy Sony, która jest, że tak powiem, na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o produkcję obiektywów na świecie. W drugim urządzeniu jest bardzo szerokokątny obiektyw, który ma aż 170 stopni kąt widzenia, gdzie pozwala widzieć wszystko wokół naszego samochodu i motocykla bez żadnego problemu.
Kamera to bardzo przydatna rzecz, szczególnie przy wyjaśnianiu przedziwnych kwestii, które zdarzają się na drodze. Ale też musicie pamiętać, że jest taki kraj, w którym można za kamerę trafić do więzienia, dlatego mijajcie go z zamontowaną kamerą jak najdalej, jak najszerszym łukiem. Mam na myśli Austrię, tam trochę chyba poszaleli. Dzięki Ci bardzo, Tobiasz, za prezentację Twoich produktów.
Dziękuję bardzo.
Witaj, Tomek.
Witaj.
Znamy się od lat, zajmujesz się czymś bardzo, bardzo ważnym, bo kierujesz ruchem lotniczym, jakoś to się tak chyba nazywa mądrze.
Tak, kontroler ruchu lotniczego, a teraz już na dodatek szef zmiany.
No to bardzo odpowiedzialna robota.
No trochę.
A powiedz mi, a czy ta praca ma jakiś wpływ na twój styl jazdy motocyklem?
Tak mówią. No nie sądzę, ale Daje mi okazję do odstresowania się.
Tomek, znamy się, jak mówiłem, od lat, miałeś mnóstwo motocykli, ale jakoś tak głównie, kiedyś miałeś Yamahę bodajże litra, Fazera 1000, a potem zaczęła się historia z BMW.
Fazera. I to dzięki tobie. Pamiętam słynne pierogi w Mińsku Mazowieckim, nie, w Nowym Dworze. I K1300R, na którym je wsadziłeś i razem takimi samymi dwoma żeśmy tam pomknęli i tak już zostało. I potem zostało BMW K1300S, ślicznotka niebieska. Pozdrawiam Marcina, który nią ujeżdża teraz. No a teraz zostało to na spokojniejsze czasy.
No właśnie, ale to kompletna zmiana, bo RK to był diabeł, SK to był motocykl, który kochałem ponad wszystko, bo to był genialny, szybki podróżnik i nagle podróżnik, ale bardziej terenowy.
No wiesz, trochę lat przybywa niż ubywa. <laughs> Tamten motocykl był jednak zdecydowanie bardziej wymagający. Większą samokontrolę trzeba było mieć, aby go ujeździć. Powiem szczerze, że zacząłem się powoli go obawiać.
A może siebie?
No tak, bardziej siebie, więc pomyślałem sobie, że czas się ustatkować.
Słuchaj, widzę, że masz kufer topowy. Czy ty masz te boczne kufry do niego?
Tak, mam, dzisiaj ich nie wziąłem. Bardzo ładnie wygląda z bocznymi kuframi bez tego górnego. Te skrzynki Boba Budowniczego, jak je nazywam, są bardzo charakterystyczne, ale przydatne. Kask się tutaj mieści.
Ja nazywam te skrzynki boczne takimi pojemnikami na lody, jakby lodziarz podjeżdżał.
No, tobie z lodami się kojarzy, <laughs> mnie z budową, okej.
Słuchaj, gdybyś miał powiedzieć coś na temat BMW, bo dla mnie BMW zawsze było wzorem perfekcyjnego hamowania i genialnej trakcji. Myślę, że to jest taki wyznacznik tej marki.
No, koncern z Monachium się ceni. Jest rzeczywiście podwozie, funkcje trakcyjne, hamowanie może stanowić wzór dla wielu producentów, chociaż inni też, no bądźmy obiektywni, nie pozostają aż tak bardzo w tyle, ale jakkolwiek marka BMW jest taką no, wiodącą i można powiedzieć nadającą takiego sznytu. Rzeczywiście można się zgodzić, że te pieniądze, które są za te motocykle, te pieniądze, których producenci chcą za ten motocykl, no są tego warte.
Wiesz co, ale bardzo dziwi mnie jedna rzecz, bo BMW, szczególnie w modelu tym Adventureze, stosowała przełączniki te klasyczne dla BMW, prawy, lewy, po prawej stronie, po lewej. Trochę mnie irytowało to, że kiedy trzeba było wyłączyć, no to trzeba było sięgnąć do takiego pstryczka trochę poniżej, a to szczególnie na tej najbardziej obciążonej ręce, która steruje gazem. To było wkurzające. Widzę, że w tym motocyklu jest już klasyka.
No w SC i w RC K1300 też było to samo. Ja nie miałem, znaczy znam ludzi, którzy absolutnie skłaniają się ku przeciwnej opinii. Uważają, że to jest zatracenie tradycji, że te przełączniki no, były tak bardzo charakterystyczne. Zresztą w Harley'u było podobnie. No ale to jednak tu postanowiono ujednolicić. Widzę, że... Znaczy ja już nie miałem tego styczności z takimi przełącznikami, więc...
I Bóg dał.
Tak, <laughs> jest okej. Nie, to jest dobre, to jest spoko.
Powiem ci tak, w Harley'u naciskasz tym samym przełącznikiem, tym samym wyłączasz.
Wyłączasz.
Poza tym, kiedy prostujesz motocykl, on się automatycznie wyłącza. Natomiast tutaj no, trzeba było tą prawą ręką kasować te wyłączniki. Powiem ci szczerze, jako wielbiciel jazdy, której jadący za mną wiedzą, jakie mam pomysły, no nie miałem czasu na to. Być może jestem za dużą trąbą, być może gdybym się przyzwyczaił, tam twierdzono, że można nadgarstkiem wyłączać te kierunkowskazy, ale przepraszam, tak, ale potem zadaję pytanie, po co?
Nosem też. Nie, no nie. Myślę, że dobrze zrobili to, że to po prostu ujednolicili, poszli w to rozwiązanie, które jest znane nam wszystkim. Nie ma co się na tym więcej rozwodzić, jest okej. Dobrze, działa to. Używajmy kierunkowskazów, generalnie używajmy.
Słuchaj, dużo latasz trasy, jeździsz w drogę, zrobiłeś w tym roku bodajże 10 tysięcy kilometrów, wybrałeś się też w Bieszczady i coś cię tam postraszyło.
Pogoda. Nie, pojechaliśmy, ja modliłem się tylko, żebyśmy podczas wyjazdu, żeby nie lało, bo to tak słabo. Wychodzisz z garażu czy z domu i leje. Na początek podróży słabo. Ale pojechaliśmy, mieliśmy bardzo fajną pogodę. 10 stopni, troszkę chłodniej niż zazwyczaj. Byśmy sobie chcieli wymarzyć na taką naszą podróż, ale było fajnie. 3 dni niestety tylko żeśmy tam wytrzymali, bo jak poszła pompa, no to w deszczu żeśmy wracali do Warszawy, przyjechaliśmy do Warszawy i było słabo, ale to te nawet kilka dni, no Terka do Łużyca, polecam tą drogę, jest rewelacyjna, taki roller coaster i każdy motocykl się tam sprawdza, na każdym jest fajnie, doznania są, a poza tym, tak jak sam zaznaczyłeś na początku, no mam taką robotę, jaką mam, powiedziałem mojej szanownej małżonce, pozdrawiam Aniu, że muszę uciec na chwilę z Warszawy, trochę się odstresować i no i było fajnie. No ale tak fakt faktem, że nie pojeździliśmy, a plany były bardziej ambitne, chcieliśmy spędzić tam około 2 tygodni, no ale się nie dało. No jak mimo wszystko jest niebezpiecznie, ślisko, spadające liście z drzew, ale pogoda, znaczy te 2 dni, które nam słoneczko zafundowało, było bardzo fajnie.
To jest prawda. To był Tomek i jego ukochane BMW. Zresztą no nie ukrywam, że zaraziłem go motocyklami tej marki, ale cieszę się bardzo, że jeździ tymi motocyklami, bo jak widać uśmiech na twarzy nie ginie. Dzięki, Tomek.
Dzięki. Wszystkiego dobrego.
Sponsorem programu jest BMW Motorrad, producent motocykli oraz wysokiej jakości ubiorów motocyklowych.